Elo, elo, to ja, Laprasik dziesięć. Dzisiaj ym, gramy w Battle Build, lecz, czekajcie, przeciszę to trochę, lecz nastąpiła mała zmiana, mieliśmy grać w Woodwooting Simulator, ale będzie Battle, Build Battle. Podobno popularna gra, to zagram. Chodzi o to, że wybiera się, tu jest temat wybierany i tu na górze i build hut. I właśnie muszę to zbudować. Hut. Ja byłem kiedyś to dobry. To jest brązowy, tak jak czarny, czarny. Ym, zróbmy taki typowy kapelusz. To nie koniec, bo myślę, by zrobić z tego serię, bo jeśli wam się spodoba, lecz nie wiem. Taki kapelusz. W środku nikt nie zobaczy, bo ja zakryję ten środek. Sorry. A, to ja tu klikam, sorry. Kiedyś grałem w Build Battle, a może by nagrać z tego odcinek, tak mówiłem sobie. Okej. I jest. Build Battle. Robię taki kapelusz typowy dla kolesia. Dla ziomka. Ogólnie tu mamy cztery minuty ileś. Szczęście. Dajcie suba, dajcie dzwoneczek, lajka, proszę. Przyda się. trzy minuty. Jakby ktoś mnie pytał o jakiś odcinek, napiszcie mi, z czego chcielibyście odcinek. Już robię. Jak będę miał wolny czas. Nie ma sprawy. To nasze gdzieś dwie rundki przetrwamy. I myślę, że to będzie tyle. I oczywiście mogę teraz zrobić finish jak skąd. O nie, ja teraz finisha nie zrobię. O nie, nie, nie. By mi zmarnowało życie. Sorka, że tak cicho mówię, ale może dla niektórych głośno, dla niektórych cicho, ale mam problem z mikrofonem.
Się ostatnio trochę buguje. Nie mogę mówić normalnie. Muzyka może niektórych irytować, tak jak mnie. Irytująca muzyka. Ej, a to w ogóle jak U F O wygląda, co ja zbudowałem. Statek kosmiczny. To, to jest nie jest kapelusz, tylko to jest statek kosmiczny. Fajnie, bo przez bloki można przenikać. I to jeszcze... Nie, tu musimy jeszcze jeden krąg i to od dołu zniszczyć. Sorry. Sorry, bo ja też się stresuję, żeby tego głupkowato nie zrobić. Kiedyś jak był ten model tego, chyba, k-, nie wiem, wygrałem. To był model kaczki? Bo jak był Duck, to chyba wygrałem. Coś tak pamiętam. Musicie idealny model zrobić, żeby cię wybrali. Oni nie wybierają, jak to jest. A niektórzy robią po prostu słodkie małe kaczuszki, żeby było. Ym, ale dla mnie to, to się nie liczy. Jeszcze tu jeden raz okrążyć. Bo mi ktoś powie... Ym, wiem, ale to jest niesymetryczne, nie? Chyba niszczymy. Jezu, nie, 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 nie. Dobra, finish. Ty, <laughs> będę miał ostatnie miejsce, jakie to złe. Edit build. Takie. Edit. Mam dwieście końców. Co można za końce kupować? V I P-a. Za ile V I P? Nie pytałem. Um, dobra. Podoba mi się nawet taki podniosły kapelusz. I jak on zdążył takie coś zbudował. Mi się, mi, ja nie zdążyłam, a on takie... Będę miał najgorszy. Kocham to. Żeby nie było, że ja im takie słabe oceny daję. Na przykład ładnie ktoś buduje... A ktoś tu nawet twarz zrobił. Elo. Fajnie. To to o czym mówisz tak. Mniej te. Dobra, idziemy, idziemy.
Co to jest? To nie... To jest pup. Nie jest kapelusz. Teraz mówię na... I chyba, że to jest dziecko z kapeluszem edit edit. No tylko słabo. Mój cylinder. Nie wygra, to jest taki... Nie chcę wam tego pokazywać, ale to jest takie... Jak nie wiem, kto wygrał? Jeszcze... To nie jest kapelusz, to jest pup. Teraz mówię na serio. To jest... Ktoś włosy chciał zrobić. Albo coś napisać. Daj, daj mi serce. Typowy, prosty. Dajmy ok. Kto? Na, nie wygram. Wiedziałem. Będę ostatni. Jak drugi, to ja zemdleję. Szósty. Jestem szósty. Mhm. Jak tak można? Nie. No. Z youtuberem wszyscy chcą się kolegować. Get ready. Potem już będę kończył. O, no, pięć minut. Wulkan! O tak! Jakbyście widzieli moją minę teraz. Tak, to jest dla mnie. Ja lubię wulkany. Kiedyś chciałem zbudować. trzy, cztery, pięć. I taki będzie okrągły, ale będzie miał sens. trzy, cztery, pięć. Okej. <laughs> Ej, to będzie małe. Ale nie, ja to powiększam. O ten jeden. Bo większego tego wulkanu mi się naprawdę nie chce robić. To mi zajęłoby za dużo. Jak chcecie, to będę kontynuował serię. Kiedyś było tak, że, że w kaczuszkach, jak było build duck, czyli kaczkę, to koleś zbudował małą, małą tatę kaczkę i małe kaczuszki i wygrał. Ym, halo, ale on to takie małe zrobił, że to się nie mieści w głowie. I wreszcie to się, ym, widzę, bardzo popisał. Takie, tak miał źle to zrobione, że masakra.
Dobra, tutaj pobuduję takie wypchnięcia, bo wulkan zawsze miał takie pchnięcia trochę. Tutaj jeszcze tu bardziej zatkać. O!